Witam serdecznie, Zbigniew Kipa, Auto-Krak z tej strony. Chciałbym przedstawić Państwu dzisiaj modyfikacje związane z elektroniką oraz z tuningiem, wyprogramowaniem różnych rzeczy z silnika 1.9 120 koni. Jest to silnik, który był montowany w wielu Fiatach, Saabach, Oplach. Na Oplu się skupimy. Mamy na warsztacie dzisiaj Opla Astrę. To jest taki ewenement, że są silniki w Oplu Astrze 1.9 120 koni, 16 i 8-zaworowe. My rozmawiamy cały czas o 8-zaworowym. Są one również dostępne w wersji 100 koni, czyli DTL. W tym samochodzie będziemy modyfikować oprogramowanie, będziemy wyłączać przepustnicę, takie ustroicielstwo, które służy do gaszenia samochodu do zaworu EGR, ale dzięki temu, że zawór EGR-u będziemy wyprogramowywać tak, żeby nie było więcej nagaru w kolektorze ssącym, ta przepustnica jest w gruncie rzeczy niepotrzebna. Jeżeli chodzi o DPF, będzie usuwany elektronicznie i mechanicznie i będziemy robić modyfikację takiego mocnego tuningu, czyli w turbosprężarce. Tutaj mamy turbosprężarkę. Będziemy <clears throat> rozbierać taką turbosprężarkę, przerabiać, modyfikować koło kompresji. Po stronie zimnej będzie zmodyfikowane większe, po to, żeby uzyskać lepszy wynik na hamowni. Takiej przy standardowej modyfikacji z tego silnika 121 koni, tutaj mamy wykresik właśnie, 121 koni robimy bez modyfikacji turbiny 162. To jeżeli pozbędziemy się całej tej ekologii zbędnej, myślę, że może 180, może nawet 190 koni będziemy w stanie z tego samochodu wyciągnąć. Samochód, który mamy na warsztacie, to 2007 rok, więc EDC 16C39. Dla mnie najbezpieczniej zawsze otworzyć sterownik, połączyć się przez port BDM. Wtedy mamy pewność, że w razie nawet jeżeli by w przyszłości uszkodził się sterownik, mamy powrót do oryginału, jak również mamy całą zawartość immobilizera, więc taki sterownik bez problemu możemy sklonować 1 do 1, kupić używany i sklonować. Więc przed wszelkimi modyfikacjami pierwsze co zrobimy, podepniemy samochód pod komputer, techem dwójką sprawdzimy, czy nie ma żadnych błędów. Przede wszystkim jak pracuje turbina stara, czyli czy wartość rzeczywista i zadana idą w parze. Ogólnie przeglądniemy samochód i później założymy hamownię drogową i zrobimy test na hamowni, jaki moment i moc ten samochód prezentuje w tym momencie. Tak więc po diagnostyce będziemy zakładać teraz hamownię. Mamy do dyspozycji hamownię firmy Dynomet, hamownię drogową, która bardzo ładnie odzwierciedla nam warunki panujące na drodze, czyli jeżeli byłby jakiś zacisk zapieczony, czy jakieś opory, inne opory toczenia, czyli na przykład szerokie, bardzo szerokie opony, czy coś takiego, to wszystko nam ładnie wyjdzie podczas testu drogowego. Więc tak wygląda hamownia Dynomet.
Nasadki na szpilki o różnym sześciokącie. Mamy tarczę szczytującą impulsy z koła, dzięki którym hamownia wie, jaki obwód ma koło, jaką prędkość ma pojazd. Oczywiście dzięki temu wylicza przyspieszenie i stąd też przelicza moment obrotowy i moc. Tutaj mamy uchwycik taki do antenki tak zwanej. No i oczywiście nasze magiczne pudełko Dynomet wersja 4.11. Dobrze, teraz będziemy montować to na samochodzie. Tak oto wygląda założona hamownia Dynomet, czyli tarcza, która szczytuje impulsy. Bardzo precyzyjnie widzi zmieniającą się prędkość obrotową oraz widzi idealny obwód koła, ten parametr musimy ustawić. Tak samo musimy ustawić przełożenie główne oraz dyferencjał, znaleźć ten dyferencjał pomiędzy biegami trzecim i czwartym. To wszystko będziemy ustawiać już na drodze, tak więc zapraszam na test drogowy i pokażemy Państwu, jak ustawiać hamownię, znaczy jak ustawimy hamownię i jakie nominalnie osiągi ta Astra prezentuje. Dziękuję.